Cześć, witam Cię w podcaście Goodcast. Ten odcinek chodził za mną już od jakiegoś czasu. Musiałem tylko sobie go trochę delikatnie poukładać w głowie. Chciałem porozmawiać o logowaniu w aplikacji i w jaki sposób to możemy robić i w jaki sposób, przynajmniej moim zdaniem, to się powinno robić. Zanim jednak przejdziemy do takiego omawiania sobie mniej więcej, jak to się powinno robić, trzeba sobie powiedzieć, że istnieje kilka logów. Jeden log to jest nasz własny deweloperski log, który my wykorzystujemy w naszej aplikacji. Logujemy przeróżne zdarzenia, które mają nam pomóc w wyśledzeniu jakiegoś problemu. Typu robimy tracing, robimy debug log. Czyli wrzucamy pewne informacje, które weszliśmy do metody, wyszliśmy z metody, takie parametry zostały przekazane do metody i tak dalej. Innym rodzajem logów są logi biznesowe. Logi biznesowe to są takie, które definiuje biznes, a które mówi, że mnie interesuje jakaś tam konkretna wartość. Jaka ta wartość może być w przeciągu ostatnich 10 sekund, ile razy użytkownik zarequestował dostęp do uprawnień admina, na przykład. I jest to jakaś tam wartość biznesowa, albo ile mamy odrzuconych requestów spowodowanych błędnymi formularzami. Jest to jakaś wartość biznesowa. Nie jest to wartość deweloperska, bo nas ta ilość nie interesuje. Nas interesuje w logu deweloperskim, co i jak się wykonywało i dlaczego tak się wykonywało, a ta wartość jest wartością biznesową. I teraz, dlaczego w ogóle mówię o dwóch rodzajach logów? Zaraz jeszcze nawet podam trzeci mniej więcej. Ze względu na to, w jaki sposób nasza klasa jest odpowiedzialna za to logowanie i w którym momencie my powinniśmy wstrzykiwać tą odpowiedzialność, a w którym momencie w ogóle nie powinniśmy o tym nawet myśleć i w życiu nie powinniśmy wstrzykiwać żadnego iLoggera do naszej klasy. To, co jest teraz się dzieje i dzieje się to monotonnie przez .NET Core w naszym świecie dotnetowym, a nie wiem, jakimś świecie javowym i jakimkolwiek innym, jednak z niewiadomych przyczyn po raz kolejny wróciliśmy, czy przyczyny będę znał, zaraz opowiem o nich troszkę, ale wróciliśmy do tego, żeby wstrzykiwać do naszej klasy zależność loggera. I teraz, dlaczego my ją wstrzykujemy? Czy odpowiedzialnością naszej klasy jest logowanie informacji? Czy nasza klasa nie może działać, dopóki nie ma tego loggera? Dlaczego to jest wstrzykiwane? Po co to jest wstrzykiwane? Dlaczego teraz w testach musimy to mokować, bo musimy coś zrobić z tym loggerem? Dlaczego to ma wpływać na cały proces tworzenia kodu i jaki to ma związek z odpowiedzialnością naszej klasy?
Jeżeli to jest log deweloperski, nie ma on moim zdaniem osobiście żadnego znaczenia, więc w logu deweloperskim nie powinniśmy wrzucać zależności do naszej klasy. Nie jest to odpowiedzialność klasy, żeby logować. Tak naprawdę najlepszą rzeczą, jaką moglibyśmy zrobić, to byłoby aspektowe logowanie, czyli mówienie, że wszystkie klasy logujemy wszystko, wejścia, wyjścia, jakkolwiek. I to powinien być aspekt. Jednak żyjemy w takim, a nie innym świecie. Te aspekty są mniej lub bardziej popularne. Zamiast wrzucać aspektów, to co możemy zrobić, to po prostu stworzyć statyczną, przeważnie read-only, i to statyczną, mówię, statycznego logera dla danej klasy. Bo nie potrzebujemy nowej instancji logera za każdym razem, kiedy jest klasa tworzona. Przecież to się trochę mija z celem. Za każdym razem trochę traci na to czas. Raz zainicjowany logger nam wystarczyć do logowania danych deweloperskich w danej klasie. On nie zawiera, jeżeli potrzebujemy instancję, ID instancji, to nam zwróci ID instancji, ale nie potrzebujemy mieć nowej instancji tego loggera. Więc to, co ja przeważnie robię w logach deweloperskich, ja po prostu tworzę sobie zmienne private static read only iLogger i teraz jest jakaś statyczna metoda w factory method, która mi tworzy tego loggera. Na tyle polegam na naszych frameworkach logowania, że wiem, że jak tworzę ich ten factory method, to mi to nie wywali. Bo jeżeli mi to wywala, to znaczy, że cały framework do logowania jest zwalony i sorry, jeżeli macie jakąkolwiek metodę factory w logowaniu, która wam tworzy logera i wam wywala, to zmieńcie logera. To się nie powinno dziać. Niezależnie czy on będzie działał, czy nie będzie działał, ten logger, to się nie powinno dziać. Dzięki czemu? A. Nie mam zależności, przy testowaniu się nie muszę tym przejmować. Nie testuję logowania. Bo logowanie deweloperskie to jest logowanie deweloperskie. To jest coś, co mnie absolutnie nie interesuje pod względem logiki wykonywania danej metody. To nie jest od tego. Logowanie biznesowe jest zupełnie inną rzeczą. Zaraz do tego jeszcze wrócimy. Dodatkowo nie stosuję wrapperów w postaci jakiegoś iLoggera Microsoftowego w aplikacjach. Zaznaczam aplikacjach, zaraz powiem o innych zastosowaniach. W aplikacjach z tego względu, że to ukrywa wbudowaną funkcjonalność dużo bardziej rozbudowanej biblioteki do logowania, z której ja korzystam. Jeżeli mam jakiegokolwiek wrappera globalnego na metody danej mojej biblioteki, to ja nie mam dostępu do pełnej opcji tej biblioteki. Jak nie mam dostępu do pełnej tej opcji, tylko mam do subsetu, to w takim momencie ta biblioteka w ogóle nie powinna interesować. Dlaczego wybrałem tą bibliotekę, a nie inną? Wybrałem tą bibliotekę ze względu na to, że ona ma jakieś dodatkowe featuresy, które mnie interesują, typu strukturowe logowanie albo nie wiem, logowanie do pliku i do zasobu sieciowego, ale przy tym możliwość wrzucania tak zwanych statycznych wartości korelacyjnych dla loga. No skoro mogę takie rzeczy robić, a teraz przy wykorzystaniu interfejsu globalnego wrappera iLogger, czy jakkolwiek się teraz to zwie w dotnecie, nie mogę, to dlaczego mam z niego korzystać przy logowaniu debugowym, do mojego debugowania? Nie rozumiem tego. Nie wiem, po co to jest i czy wiem, po co to jest, <laughs> ale w aplikacjach się z tym nie zgodzę, żeby w ogóle coś takiego było wykorzystywane. To, co jest fajnego i to, co Microsoft zrobił fajnego, że jest ten iLogger, jeżeli się zdefiniuje i dobrze go skonfiguruje tak, żeby wykorzystywał naszą bibliotekę, to framework Microsoftowy będzie logował swoje logi deweloperskie i trace'owe do naszego źródła, tam gdzie my chcemy. I to zrobił Microsoft bardzo dobrze i przy tym się przydaje ten interfejs iLogger. Nie przy aplikacjach, ale przy budowaniu frameworków i bibliotek, kiedy my chcemy, to jest naszą tak naprawdę biznesową odpowiedzialnością, danie możliwości użytkownikowi zdefiniowania, w jaki sposób dane powinny być logowane u niego. A po co? Po to, że jeżeli coś pójdzie nie tak, żeby on mógł zdiagnozować na szybko, czy to jest wina u nas, czy u niego, czy u nas w bibliotece. Dawanie takiej opcji w bibliotekach jest przydatne i fajne i w tym momencie ten iLogger ma ręce i nogi. Przy aplikacjach, które my tworzymy biznesowe, już nie. To, co jeszcze tutaj mnie interesuje, znaczy w tych aplikacjach biznesowych, czy ogólnie, jeżeli tworzymy biblioteki, to w ogóle tak samo jest to samo podejście całe z programowaniem, tak? Jeżeli tworzymy biblioteki i tworzymy aplikacje, to mamy trochę inaczej na to patrzymy. Gdybym tworzył framework i biblioteki, to pewnie bym patrzył na Solid i chciałbym być jak najbardziej zgodny z Solid. Kiedy tworzę aplikację normalną, to ten Solid mnie interesuje tyle, że czasami S, a czasami I, a czasami D. I tyle. Nie muszę, jakoś mnie nie interesują wszystkie te literki, nie interesują mnie te wszystkie wzorce, te wszystkie podejścia do tworzenia. Przy bibliotekach tak. Dlaczego? Dlatego, że biblioteki będą wykorzystywane przez wiele osób, przez różne firmy, przez różne aplikacje i powinienem dać możliwość na wykorzystanie mojej biblioteki w sposób, który ja nie przewidziałem, a który może być przydatny dla użytkownika końcowego, czy dla dewelopera. Przy aplikacji, sorry, to ja decyduję, jak ma to ona działać i co ona ma dostarczać. Więc już dodatkowo abstrakcja nad abstrakcją mnie mało interesuje w tym wypadku. I znów tworzę aplikację, wybieram odpowiednie narzędzie do logowania i w nim będę logował. Jeżeli tworzę bibliotekę, to nie wiem, kto będzie z mojej aplikacji korzystał, więc daję możliwość wymiany tego za pomocą globalnego interfejsu logowania, tak? Kiedyś tam był Log4net bodajże, tak samo coś takiego było, tak? Log4net to się nazywało, nie pamiętam, był taki globalny interfejs kiedyś, dawno temu, który upadł. To, co tak naprawdę się tutaj dzieje, to jest to samo, co działo się delikatnie w aplikacjach z iRepository, tak? Stworzyliśmy jakieś zbędne abstrakcje, dlatego że ostatnio ktoś mi chyba powiedział, żeby móc wymienić logera. Jak często w aplikacji produkcyjnej lub którą tworzymy, wymieniamy całego logera? Mi się to nigdy nie zdarzyło. Mi się nigdy nie zdarzyło wymienić bazy danych. Więc abstrakcja nad repozytory tylko po to, żeby opakować Entity Framework czy NHibernate mijały się dla mnie z celem. Nie rozumiałem abstrakcji repozytory tylko po to, żeby schować zapytania w linku do bazy danych. To samo nie rozumiem tutaj, tego się nie wymienia, więc robienie, w ogóle wykorzystywanie w naszej aplikacji tego globalnego iLoggera dla mnie się mija z celem. Jeżeli już mam to logować, to loguję to logerem specyficznym, który ja wybrałem, a który daje mi odpowiednie możliwości i daje mi odpowiednie możliwości wypluwania tej wiedzy dalej. Co powoduje, że... No co to powoduje? No powoduje to, że mam jednolity kod aplikacyjny, który wiem, jak działa, nie mam zależności, które mam wrzutowane i wykorzystuję w pełni możliwe biblioteki, które ja dostałem. Teraz wracając jeszcze do logowania biznesowego. Jeżeli zaś by mi ktoś powiedział, że mam zalogować wartość biznesową, to w tym momencie odpowiedzialnością mojej klasy byłoby zalogowanie tej informacji, a zalogowanie, wrzucenie jej gdzieś, cokolwiek. Skoro byłoby to odpowiedzialnością, to tak samo powinno być to zależnością mojej klasy. Moja klasa nie może istnieć bez tej odpowiedzialności. Więc w tym momencie wrzucam zależność tylko po to, żeby móc wykonać polecenie biznesowe lub założenia biznesowe, które mówią, że takie wartości powinny być śledzone. A to, co za to się ostatnio dzieje w całym tym światku, to jest po prostu z niewiadomych przyczyn wrapowanie bardzo fajnych bibliotek jakąś słabą wersją interfejsu, dającą małe możliwości i wrzucanie tego jeszcze jako dependency injection do każdego konstruktora. A nie rozumiem tego. Nie wiem, czy się tak samo nad tym żeście zastanawiali, czy to ma ręce i nogi. Dla mnie wewnętrznie nie ma. Nie zgadzam się z takim podejściem i Za każdym razem, kiedy mam jakiś code review z tym tematem, w tym temacie, to staram się to zaznaczyć. Tak samo staram się zaznaczyć, żeby wykorzystywać, jeżeli wykorzystujemy już jakiegoś loggera, żeby wykorzystywać jego potencjał, czyli jeżeli wykorzystujemy Seriloga, to zamiast pisać klamry 0, czyli injektowanie jakiejś wartości na miejscu 0, tak jak string format, tak? Czy printf, to żeby wykorzystać nazwę jako propertiesy, czyli jeżeli nadamy tam nazwę tym klamrom, w tej klamrze, to będziemy mieć w strukturowym logu property z tą wartością. Co dla mnie jest dużo bardziej wartościowe, bo względu na to, że mogę potem wyszukiwać potem w odpowiednim narzędziu, z którego ja będę korzystał do przeglądania tych logów. To tyle, co miałem w tym temacie. Jeżeli macie jakieś inne spostrzeżenia lub jakiekolwiek pytania, śmiało walcie do mnie. Linki i wszystko będzie załączone do podcastu. Dzięki i do usłyszenia następnym razem.